Dobry wieczór, dobry wieczór. Monika Reszko, witam Cię bardzo serdecznie we wtorkowy wieczór na serii jednej, jednym z odcinków, tak, bo teraz jest seria live'ów, seria live'ów na podstawie książki Mindset Szefa, ale też z okazji uruchomienia trzeciej edycji Akademii Mindset Szefa, czyli książki, którą napisałam, wydałam ją w poprzednim roku, no i teraz właśnie przygotowujemy się do trzeciej edycji. Jest już kilka osób, sporo jak na sam start, więc bardzo mnie to cieszy. No i dzisiaj będzie o równie ważnym temacie jak wczoraj i przedwczoraj, dlatego że jeszcze sobie tylko sprawdzę technicznie, słuchajcie, dajcie mi proszę znać na czacie, że wszystko widać i słychać. W niedzielę były małe dylematy z głosem, wczoraj było ok, więc wierzę, że już jest wszystko w porządku. Upewniam się tylko, że wszędzie nam to się uruchomiło i wszędzie jest ok. Także będę wdzięczna za... Wszystko działa, Weronika, piszesz, bardzo mnie to cieszy, dzięki piękne, więc lecimy. Lecimy, lecimy. Przywitajcie się, dajcie znaka, skąd oglądacie, który raz, czy byliście na pierwszym i drugim live'ie, czyli w niedzielę i wczoraj, czy to jest pierwsza odsłona tej serii live'ów. No i dzisiaj będzie kontynuacja, dlatego że ułożyłam taki... Cześć Przemku, gratuluję. Więc wiesz czego, <laughs> także okej, więc dzisiaj jest kontynuacja, bo ja ułożyłam taką trochę logiczną całość z małą niespodzianką jutro, ale to jutro. Natomiast dzisiaj ciąg dalszy, bo w niedzielę mówiliśmy o tym, jak działać, jak postępować, co robić, kiedy nasi współpracownicy nie chcą robić, albo przynajmniej my odbieramy ich postawę, zachowania, słowa jako swoisty opór, czyli co z tym robić. Jak nie widziałeś, zapraszam do live'a z niedzieli. Wczoraj było o tym, jak nasze intencje są czasami kompletnie opacznie rozumiane. Było o szefach despotach, to co ja podkreśliłam, że każdy, jestem przekonana, że zdecydowana większość szefów, która czasami tak jest odbierana, absolutnie nie ma nic z despotyzmem wspólnego, tylko jakoś te nasze intencje są kompletnie inaczej rozumiane, niż byśmy chcieli. No i dzisiaj, no i ponieważ z jednej strony, patrząc na to, o czym było w niedzielę, jeżeli nasi pracownicy nie robią, to my tak karykaturujemy to zachowanie nasze takie liderskie i zaczynamy się zachowywać jeszcze lepiej, jeszcze chcemy im więcej dać i bardziej prosimy i bardziej się jakoś tak wywracamy na lewą stronę, jak ja to mówię. No i to nic nie daje. No i potem zaczynamy się wnerwiać, denerwować, jest frustracja, zaczynamy czasami emocjonalnie reagować, albo się nie odzywamy, albo jakoś tak te nasze emocje po prostu, nie wiem, wyłażą nie w tym kierunku, co byśmy chcieli.
No i okazuje się, że jesteśmy uważani za no, despotycznych albo takich, z którymi lepiej nie rozmawiać i fajnie jak pojedzie na wakacje. No i potem okazuje się, że bardzo wiele osób zwraca się do mnie z takim tematem, że chciałbym być lepszym szefem, chciałbym być lepszym menadżerem, chciałbym być lepszym liderem. No i tu zaczyna się cała zabawa od początku, czyli co to w ogóle znaczy, co to w ogóle znaczy lepszy lider, tak? Więc pierwsza rzecz, jeżeli czasami miałeś, kiedykolwiek miałeś takie myśli, że chcesz być lepszym szefem, lepszym menadżerem, to co to w ogóle konkretnie znaczy? Dla kogo to ma być lepsze? Co to znaczy lepsze? To znaczy, że masz lepiej co? Delegować, czy lepiej egzekwować, czy być bardziej uśmiechnięty, czy nie wiem, bardziej dostępny, tak? Czy nie wiem, co, co to w ogóle dla ciebie konkretnie znaczy? Bo okazuje się, że kiedy zadaję to pytanie, to odpowiedzi są bardzo różne oczywiście. Natomiast zdarza się, że słyszę, no chcę, żeby ludzie bardziej się angażowali. No to wracamy do punktu pierwszego, patrz live pierwszy niedzielny. Albo chcę, żeby, żeby mnie, żeby mnie uważali jako autorytet. A skąd pomysł, że cię nie uważają jako autorytet? Ja powiedziałam swego czasu całkiem niedawno, na, że na, na jednym z webinarów, a też Mini Akademii Mindset Szefa, że, że jeżeli zaczynasz wątpić, czy masz autorytet, to już poległeś. Autorytet nie jest celem samym w sobie, tak? Autorytet jest wynikiem tego, jak postępujemy, jak się zachowujemy. A to jeżeli taką dygresję o, o autorytecie, skoro już nadepnęłam na ten temat, to jak pomyślisz sobie, jacy ludzie wzbudzają autorytet, to autorytet wzbudzają ludzie, którzy są blisko swoich celów i konsekwentnie je realizują, czyli uwaga, zajęli się sobą. To jest to, o czym ja trąbię w Mindsecie Szefa i o czym jest cała masa rzeczy w Akademii Mindset Szefa, bo powiedziałam, że ta seria live'ów jest inauguracją trzeciej edycji. Do aplikowania absolutnie Cię zachęcam. Tak, podam link, gdzie można się umówić ze mną na krótką konsultację. Uwaga na grupę wieczorną, bo jest grupa wieczorna i poranna tym razem w tej edycji, dlatego że kolejna będzie dopiero na jesień. Wrzucam link w komentarzu, gdzie można się za-, umówić na krótką rozmowę ze mną. Na wieczorną edycję właściwie zostały nam jakieś tam jednostkowe miejsca, więc na grupę poranną jest trochę więcej. Więc zachęcam do umówienia się na spotkanie. No i na, na jednej i na drugiej na grupie będziemy mówić o tym, jak zająć się sobą, no, najzwyczajniej w świecie zająć się sobą, bo kiedy mówimy o tym właśnie, co to znaczy lepszy, To ja podkreślam, że przede wszystkim lepszy dla siebie, bo jak będziesz <laughs> dobry dla siebie, to, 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 to wzbudza podziw, to wzbudza i każdy by tak chciał bardziej zająć się sobą. No i kiedy patrzysz, podziwiasz tych, co nie wiem, biegają maratony albo ci, co osiągają wielkie cele, które ty też byś chciał osiągnąć, to to są osoby, które są blisko swoich własnych celów. I ja też mówię, że jest, ja się, no tak, zaczynamy za dwudziestego czwartego lutego Akademię, to jest, kończy się właśnie drugi miesiąc tego roku. Dopiero co się zaczął, a zaraz się skończy drugi miesiąc. I teraz jak, jak patrzę na nasz kalendarz w moim zespole, w mojej firmie, co już zrobiliśmy, że jest nagrany jeden kurs, tak, do drugiej mojej firmy, do drugiej mojej marki, Nadia, pozdrawiam Cię serdecznie, tak, że kończymy właśnie kampanię, duży projekt, kampania i te live'y, i webinary, mini akademia i tak dalej, i tak dalej, że nagrałam audiobooka Mindset Szefa, który zaraz będzie dostępny, że w kwietniu wychodzi moja nowa książka, to jakby te cele się dzieją i te rzeczy się dzieją. A mimo to, tak, oprócz tego, że się rzeczy dzieją, to jeszcze jest jakieś życie prywatne. I to wszystko idzie pogodzić, jeżeli masz odpowiednio proporcje ustawione. Jeżeli masz proporcje ustawione tego, ile zajmujesz się sobą, a ile ludźmi. Więc co to znaczy lepszym? I to jest pytanie kluczowe właśnie, dla kogo lepszym? Czyli drugie kluczowe pytanie, dla kogo lepszym? Dla swoich ludzi będziesz lepszy, czy dla siebie będziesz lepszy? A jeżeli będziesz starał się być dla swoich ludzi lepszy, to uwaga, bardzo duża pułapka. Załóżmy, że masz trzech współpracowników w zespole. Kasię, Julkę i Mateusza na przykład, wymyślam, nie? I teraz Kasia lubi jedno, Julka lubi drugie, Mateusz jeszcze coś innego. I dla wszystkich trzech chcesz być lepszy, każdego z osobna zadawalać, więc jak zaczynasz się zastanawiać, co to znaczy lepszym, tak? I że masz trzy osoby, a jak masz trzydzieści trzy w zespole, to dla kogo chcesz być lepszym? I wtedy okazuje się, że stawiamy się w pozycji, ja to napisałam do, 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 do mojej społeczności, do osób, które mnie subskrybują i mają, są w moim newsletterze na, i były na Mini Akademii Mindset Szefa z zaproszeniem na ten live, żeby przestać stawiać się w pozycji tak naprawdę ofiary, bo kiedy starasz się bardzo mocno i, i mówisz, ten niezadowolony, tu nie wychodzi, tam się nie angażują, to ja biedny, ja biedna, co ja mam zrobić? I w tym momencie jest równia pochyła po raz kolejny. Więc absolutnie przestań sobie dowalać, przestań sobie dochrzaniać. Jesteś wystarczająco dobry i adekwatny do tego, co jest w tym momencie. I teraz jak zaczniemy sobie myśleć trochę bardziej sympatycznie o sobie, że robię tak dużo, że się tak bardzo staram, że tyle chcę, że mam taką wiedzę, że mam takie doświadczenie, że tyle rzeczy potrafię, to okazuje się, że, że powrót do tych swoich celów i do rzeczy, które są dla ciebie ważne, będzie dużo łatwiejszy. Więc cieszę się, że się witacie na czacie. Cześć Michał, cześć Wojtek, tak, więc piszcie, piszcie, komentujcie, bo okazuje się, ja to wczoraj mówiłam, że najtrudniej to jest się zająć sobą. Bardzo łatwo nam wychodzi zajmowanie się całym światem. Bardzo łatwo wychodzi zajmowanie się czyimiś problemami. Bardzo łatwo wychodzi nam wydawanie sądów i opinii. I, bo to jest łatwe. To jest, to jest droga na skróty, to jest łatwe, gorzej, trudniej, a, a nie ma nic bardziej cennego, to właśnie usiąść i zastanowić się nad sobą, czego ja chcę, co jest dla mnie ważne, jakim ja chcę być szefem, okej, ale po co ja jestem szefem? To co mówię, bycie szefem nie jest celem samym w sobie, tak samo jak budowanie autorytetu nie jest celem samym w sobie. Rzecz jest w tym, że to jest jakiś wynik, bo jeżeli chcesz coś osiągnąć i potrzebujesz do tego ludzi, no to jedyną drogą, żeby to osiągnąć, to jest bycie szefem w takim czy w innym układzie. Natomiast mało ludzi, tak, dzieci mają czasami takie marzenia, że a ja chcę być szefem, bo wtedy będę mógł rządzić, wtedy będę mógł powiedzieć, co chcę i zrobić, co chcę, nie? Bo dorośli tak mają. Ale bycie szefem to jest w ogóle nobilitacja, bo dostajesz tak ogromne zaufanie twoich współpracowników, bo, bo oni idą za twoim pomysłem, za twoją wizją, dlatego nie możesz ich stracić z oczu, właśnie tych pomysłów i tej twojej wizji. A kiedy skupiasz się na tym, jak być lepszym szefem, to skupiasz się na tych ludziach, którzy stoją, przebierają nóżkami, czekają, aż będzie fajny pomysł, a ty się starasz ich jeszcze bardziej, nie wiem, ułagodzić, ugłaskać, przytulić, a dorośli ludzie tego nie chcą. Dorośli ludzie chcą poczucia skuteczności i chcą się zaangażować w fajne rzeczy. Więc absolutnie to, co robimy na Akademii Mindset Szefa, to, co robimy na Mindsetie Szefa, to, do czego ja zachęcam, to jest absolutnie danie sobie przestrzeni na to, co ja chcę, na swoje pomysły. Owszem, tych pomysłów czasami może być za dużo, tak mają skrajni wizjonerzy. Te pomysły czasami mogą być od czapy i mało tego, niektóre pomysły w ogóle możesz tak naprawdę nie mieć ochoty ich realizować. Ja jestem z tych, co pomysłów mają raczej za dużo niż za mało. I zdarzało mi się padać ofiarą własnej kreatywności, w sensie brać sobie tyle pomysłów na głowę i wszystkie były fajne. No i nauka tego, żeby jednak dokonywać selekcji i skupiać się na tych, które są najbardziej wartościowe dla mnie w kontekście to jest, co jest dla mnie ważne, tak? A, a dla mnie ważne są cztery rzeczy i to też jest filar mindsetu szefa, czyli relacja dorosły-dorosły, dawanie ludziom wyboru, usamodzielnianie ich i świadomość tego, co się ze mną dzieje, czyli świadomość emocji. To są cztery filary, to jest na tym bazujemy najbardziej w mindsecie szefa. Więc e, tak prowokacyjnie jeszcze takie pytanie mam odnośnie tego bycia lepszym. Po czym poznasz, że jesteś wystarczająco dobrym? Nie? Bo to jest taki moment, gdzie właśnie kiedy zwracają się na e, moi klienci z takim zapytaniem, z takim pytaniem, takim celem, gdzie pozornie na początku to jest cel, że chcę być lepszym szefem, to jak zadaję takie pytanie, ok, a kiedy będziesz wystarczająco dobry? I przede wszystkim po czym to poznasz? Nie? To okazuje się, że tutaj ta odpowiedź wcale nie jest taka oczywista. No i wtedy zaczyna się wędrówka, że kurczę, że ja nie chcę być lepszym szefem, ja chcę się czuć spokojniej, ja chcę się czuć pewniej, nie wiem, ja chcę mieć dobrą atmosferę, ja chcę robić moje pomysły i wtedy, i wtedy wracamy do siebie i wtedy możemy powiedzieć, że okej, zajmujemy się sobą, tak? Że to jest wtedy ważne. Przemek, piszesz, pomysłów nigdy nie jest za dużo, są tylko prostsze i trudniejsze w realizacji. Oj, może być czasami za dużo. A, tak? To znaczy za dużo w tym kontekście powiedziałabym, że potem się okazuje, że okej, wszystkie są fajne. Ja miałam kiedyś taką strategię, że rozrzucałam, pisałam swoje, swoje pomysły na kartkach, no i patrzyłam, tak? No bo wszystkiego naraz nie zrobisz. Potem oczywiście może być, że jeden wynika z drugiego i pociąga za sobą drugi. To się wszystko zgadza. Natomiast wszystkiego naraz nie zrobisz, bo się można zajechać, wykończyć i jak zajedziesz ciuchcie, to żaden węgiel nie pomoże, nie? Nie w zgranym teamie. Okej, nadal będę zdania, że to zależy, jakie to są pomysły. Tak, jeżeli jest zgrany team, chcą, chcą ludzie realizować ten pomysł, jasne. Natomiast nie wszystko naraz, bo wieloryba po łyżeczce. I to jest tak, że dwóch dużych projektów nie zrobisz, możesz oczywiście, natomiast zawsze będzie coś kosztem czegoś, bo trudno jest mieć czas dla, nie wiem, swoich bliskich na piętnaście projektów i jeszcze spać spokojnie i jeszcze zadbać o tą sferę osobistą. Dlatego, że ja bardzo często mówię, że work-life balance to jest za mało, bo życie prywatne i życie zawodowe to jest jedno. Życie prywatne to są nasze relacje prywatne. Życie zawodowe to jest nasza praca, nasze spełnienie zawodowe, kompetencyjne, sprawczości i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeszcze jest potrzebna trze- trzecia strefa, tak zwana strefa osobista, czyli swojego własnego wypoczynku, ciszy, tak, takiego momentu, gdzie się spotkasz sam ze sobą, tylko i wyłącznie. I wtedy jest taka pełnia, więc, więc do tego zachęcam. No więc właśnie, po czym poznasz, że jest wystarczająco dobrze, że jest adekwatnie, że jest spokojnie i z, i z przyjemnością robisz dalej, robisz resztę. No i to jest taka moja wskazówka i zachęcam bardzo serdecznie, naprawdę zostawić ludzi w spokoju. Zostaną ci, co mają zostać.
A ci, co nie mają zostać, no to niech idą się spełniać gdzie indziej i to też jest okej. Bardzo czasami, bardzo często spotkam się, bardzo często czasami, często spotykam się, czasami jest różna reakcja, czasami jest na tak, czasami na nie, jak mówię właśnie, żeby zostawić ludzi w spokoju, nie? I często jest najpierw taki opór, ale czasami zdarza się, że hmm, ale jak ja ich zostawię, to faktycznie oni wtedy będą mogli wybrać. No będą mogli wybrać. Jak nie będziesz na siłę ich przekonywał, że twoje pomysły są dobre, jak nie będziesz tyle gadać, bo jak ja mówię, im więcej gadasz, tym mniej słuchają, to ci ludzie będą mogli przyjrzeć się pomysłowi i powiedzieć, ok, chcę, jest, chcę go z tobą robić. I ta, na tym samym polega delegowanie, na tym samym polega feedback i wtedy życie staje się prostsze, więc wokół celu wszystko. To jest zresztą to, co um, za każdym razem, kiedy zaczynam pracę z jakąś firmą, to mówię, ok, zaczynam od tego, jakie są cele. Jakie są cele biznesowe? Wczoraj mówiłam o tym, że zdarza się, że w marcu, kwietniu są um, formułowane cele roczne. Um, Okej, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś, um, ja mam na przykład rok od września do czerwca, tak? Lipiec, sierpień przeznaczam zawsze na podsumowania, na nowe plany, na nową strategię i, i okej, tak? A natomiast jeżeli ktoś funkcjonuje styczeń, grudzień, tak jak kalendarz, kalendarz, no to na, na cele noworoczne marzec to jest trochę późno. Więc Wojtek pisze, że <laughs> pragnę twojego audiobooka. Jeszcze chwilę. W każdym razie, w każdym razie tak to właśnie wygląda. Audiobook jest gratisem, jest bonusem dla uczestników trzeciej edycji Akademii Mindset Szefa. Zresztą jak wiele różnych innych niespodzianek, które zawsze dołączam do Akademii, więc nie o wszystkim mówię od razu, bo lubię, jak nie uczestnicy Akademii mają niespodzianki, ale to mogę oficjalnie powiedzieć, że to jest też dodatek do Akademii Mindset Szefa. Więc jesteśmy przy tym właśnie, że zostaw ludzi w spokoju i będą mogli zdecydować, bo najważniejsze pytanie to jest pytanie, co z Twoimi celami, Twoimi potrzebami, pragnieniami. Okazuje się, że bardzo wielu z nas zostawia swoje potrzeby na sam koniec. A jak pytam się, ok, czego potrzebujesz, no to jest od ciszy przez milczenie, nie? Co na jedno <laughs> wychodzi, tak? Więc, więc taka refleksja, że kurczę, a pamiętam jedną z, nie, z całkiem niedawnych sesji indywidualnych, na, gdzie na pytanie właśnie takie zastanowienie się, co jest dla mnie ważne, czego ja dzisiaj potrzebuję najbardziej, a, padła odpowiedź taka, hmm, w zasadzie to nigdy o tym w ten sposób nie myślałem, że ja mogę czegoś potrzebować, tak? To moi ludzie potrzebują, ale że ja mogę potrzebować?
No i um, dostałam dzisiaj taką super informację. Jeden z moich klientów podzielił się ze mną i pozwolił mi e, powiedzieć o tym na forum. E, tak, że no, w pracy wykonanej wspólnie i miałam e, tam swoje, że tak powiem, współuczestnictwo i, i, i cieszę się bardzo, że mogłam, że mogłam gdzieś temu towarzyszyć, bo ja zawsze mówię, że ja towarzyszę klientom, a firma mojego klienta w ostatnim roku podwoiła, podwoiła obrót, a co za tym idzie zysk. A więc, więc takie są efekty, kiedy zajmiesz się naprawdę sobą, kiedy naprawdę zajmiesz się swoimi potrzebami, pragnieniami i celami. Także nie zdradzam jeszcze tytułu drugiej książki, to tylko taki mały spoilerek, natomiast już jest, no to będzie, tak, to będzie wkrótce. Więc na ten moment jesteśmy przy Akademii Mindset Szefa, tak, książka, jak ktoś ma, czytał, to wie, że jest przepełniona narzędziami i tymi narzędziami się posługujemy w Akademii Mindset Szefa. Akademia zaczyna się dwudziestego czwartego lutego, grupa wieczorna, no i grupa poranna dwudziestego ósmego. Więc zapraszam Cię serdecznie, są i menedżerowie, i właściciele. Grupa jest fantastyczna. Ja z większością już uczestników rozmawiałam osobiście i osoby, które tak otwarcie dzielą się swoimi przemyśleniami, swoimi właśnie celami, pragnieniami, tym, co chcą na Akademii zrobić, to na pewno będą dwie fenomenalne grupy. Także, tak jak powiedziałam, na grupę wieczorną są ostatnie miejsca, więc korzystaj, wrzucę jeszcze raz link w komentarzu, korzystaj z okazji, umawiaj się na spotkanie. Jutro w czwartek można się jeszcze ze mną umówić, spotkać na krótką konsultację, żeby zweryfikować, na ile te dwa miesiące są adekwatne dla Ciebie teraz. Pora roku jest świetna. A to, co powiedziałam, jeszcze zanim się zrobi super ciepło, super jasno i będą rowery bardziej kusiły niż Akademia Mindset Szefa, a cele już będą poukładane i zacznie się już nowe działanie, zacznie się nowe rozdanie, bo jeżeli Ty o siebie nie zadbasz, to trudno będzie innym zadbać o Ciebie, bo będą myśleli, że no jak Ty o siebie nie dbasz, to znaczy, że tego nie potrzebujesz. Taki następuje skrót myślowy. Więc wzmocnienie siebie przez to, że pracujemy w grupie, przez to, że faktycznie jest to proces, będzie grupa na Facebooku, gdzie będziemy też się wspierać, moderować, odpowiadać na pytania. Są konsultacje indywidualne, które możesz też sobie bukować w kalendarzu. Więc każda kolejna akademia jest czymś nowym, lepszym, bo jakby mindset się nie zmienia, mindset jest ten sam, mindset szefa, natomiast do każdej edycji robię coś nowego, bo to, co powiedziałam, bardziej mam, więcej mam tych pomysłów niż mniej, więc Coś sobie zawsze udoskonalamy, urozmaicamy i mnóstwo tych niespodzianek w ciągu tej pracy jest. Sesje są na Zoomie. Pracujemy na, na Miro, na whiteboardzie, na takim wspólnym programie, więc nie jest to gadająca głowa, tylko absolutnie praca zespołowa, grupowa. Więc zachęcam Cię serdecznie. Te live'y w tym tygodniu, jeszcze jutro na pewno, tak, jutro jeszcze niespodzianka, ale to będzie informacja później, więc na ten moment ja kończę, kończę na dzisiaj. Trzy solidne live'y, trzy dawka, trzy dawki takich mega pytań, na które jak zaczniesz sobie odpowiadać, to zobaczysz, że można działać inaczej, bez takiego poczucia obciążenia, bez, bez takiego poczucia osamotnienia. Bardzo wielu szefów cierpi na tą samotność, którą ja mówię, kurczę, sami sobie ją fundujemy. Ludzie chętnie pomogą, ludzie naprawdę, jeżeli ty myślisz sobie, pomyśl sobie, odpowiedz sobie sam, sama, na ile chętnie pomagasz ludziom, z którymi się dobrze czujesz, tak? I jeżeli będziesz się czuć dobrze sam ze sobą, to inni też będą się dobrze ze sobą czuli. I teraz jeżeli ty masz, masz poczucie, że z przyjemnością pomagasz innym i chcesz z nimi robić różne fajne rzeczy, to inni dokładnie tak samo będą mieli z twoimi pomysłami. I to, co ja mówię, efekt, o jaki nam chodzi, to co mówiłam na pierwszym live'ie, to takim, że wyobraź sobie, że dzwonisz do twoich znajomych i mówisz, robię imprezę. To się wszyscy pytają, super, gdzie, co i jak. No i taki efekt nam chodzi we współpracy i nad tym będziemy pracować na Akademii Mindset Szefa. Magdalena, dziękuję bardzo, cieszę się, że się podobają. <laughs> Także dzięki piękne za dziś, wszystkiego dobrego. Aplikuj, umawiaj się na spotkanie, ja dzwonię dokładnie o wskazanej porze przez Ciebie wybranej w kalendarzu, na Calendly, właśnie tej aplikacji, która do tego służy. Rozmawiamy. No i tak jak mówię, po rozmowach okazuje się, że ludzie w to wchodzą, wchodzą i grupy są już wieczorna, bynajmniej już prawie cała ukonstytuowana. Super. Wojtek, z tymi pomysłami faktycznie jest problem, dużo za dużo, dziękuję, wszystkiego zyskownego. No właśnie, dużo za dużo. To, to, to teraz zróbmy środek, bo ja mówię, że nie da się wszystkiego. Przemek, pisałeś, że, a, że e, można, jak jest super team. No i teraz zróbmy środek, nie? Więc e, może nie, że dużo za dużo, tylko może ta selekcja trzeba ją zrobić jakoś tak e, zrobić inaczej, inaczej. Justyna, pytasz, kiedy rusza poranna grupa? Poranna grupa jest jedna, jest jedna poranna, jedna wieczorna. Wieczorna to jest w czwartki o dwudziestej, bo tak była pierwsza i druga edycja i to na pewno już zostaje. Natomiast poranne robimy pierwszy raz, bo sporo osób pytało o tą poranną, a, a ponieważ, tak jak powiedziałam, kolejna akademia będzie dopiero na jesień, to teraz zdecydowałam się zrobić dwie grupy. I poranna zaczyna się dwudziestego ósmego, czyli w poniedziałek, o ósmej trzydzieści, natomiast wspólnie potem zdecydujemy, w jaki dzień rano to będzie i czy to będzie ósma trzydzieści, czy nie, ale kiedyś się trzeba spotkać pierwszy raz i wtedy porozmawiać o tym. Okej, plan roczny musi być, dokładnie, jakiś zamysł musi być, absolutnie, absolutnie, Przemek, dokładnie tak. I on musi być znany w całej firmie, nie tylko w głowie szefa. I o tym też mówimy na Mindsecie. Także dzięki za dziś, cudownego wieczoru. No i czekam na Wasze zgłoszenia po to, abyśmy sobie porozmawiali o tym, co się jeszcze dzieje w Akademii. No i właśnie być może potem na tej Akademii spotkali. Dzięki za dziś, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!